Wybór pomiędzy pompą powietrzną a gruntową najczęściej sprowadza się do analizy kosztów. Pompa gruntowa będzie droższa w kosztach inwestycyjnych o koszt wykonania kolektora gruntowego. Natomiast pompa powietrzna będzie droższa w eksploatacji z tego względu, że jej sprawność spada wraz ze spadkiem temperatury. W związku z tym będzie ona potrzebowała o trzydzieści do czterdziestu procent więcej energii elektrycznej do zasilania sprężarki. Pompy gruntowe pracują cicho, montowane są wewnątrz budynku, pracują z, na poziomie hałasu około czterdziestu dziewięciu decybeli, co nie przeszkadza w użytkowaniu domu, ponieważ jest, ich praca jest niemal całkowicie niesłyszalna. Natomiast pompy powietrzne montuje się na zewnątrz, przy ścianie zewnętrznej budynku i niestety generują one troszkę większy hałas, zazwyczaj na poziomie pięćdziesięciu ośmiu do dziewięciu decybeli. W związku z tym przy montażu pompy powietrznej należy wziąć pod uwagę odległość od sąsiedniej działki, a także wybrać odpowiednie miejsce, tak żeby ta pompa nie przeszkadzała w użytkowaniu domu, tak żeby nie stała na przykład pod oknem sypialni. Pompy powietrzne montowane są na zewnątrz i są niestety narażone na zanieczyszczenia, w związku z czym ich żywotność może być ciut mniejsza niż pomp gruntowych. Pompy powietrzne zawierają dodatkowy element, którego nie ma pompa gruntowa. Jest to wentylator. No i jak wiadomo, im więcej elementów mechanicznych, tym częściej mogę, mogą one ulegać awarii. Pompy powietrzne są częściej instalowane przy budynkach, przy których nie dysponujemy dużą powierzchnią działki, gdzie nie mamy terenu na wykonanie kolektora gruntowego poziomego czy pionowego, ale także częściej są wybierane przy budynkach termomodernizowanych, gdzie też nie chcemy już ingerować w istniejący ogród czy w zagospodarowaną działkę. Kolejnym aspektem, który wpływa na wybór rodzaju pompy ciepła, jest wielkość powierzchni czy wielkość kubatury budynku do ogrzania. W przypadku dużych inwestycji, czyli dużych budynków, które musimy ogrzać, najczęściej wybierane są pompy gruntowe, ponieważ w jednej jednostce posiadają one większą moc grzewczą. W tym momencie bardziej opłacalny staje się wybór jednej pompy gruntowej w porównaniu do kaskady kilku jednostek pomp powietrznych, które w jednej jednostce niestety mają ograniczoną moc grzewczą do dwudziestu czy trzydziestu kilowatów.